Raciborska Izba Gospodarcza zaprasza do wzięcia udziału w tegorocznej Gwiazdce Serc. To już tradycja w naszym mieście, która ma na celu dobrą zabawę i wsparcie tych, którzy najbardziej potrzebują naszej pomocy. Gwiazdka Serc to akcja zainicjowana przez Raciborską Izbę Gospodarczą z myślą o dzieciach będących w trudnych sytuacjach. W tym roku wydarzenie odbędzie się po raz dwudziesty drugi.
Temat przewodni to Gwiazdka w kosmosie, więc będzie bardzo dużo kosmicznej energii. Tradycyjnie wystąpią raciborscy przedsiębiorcy, samorządowcy, animatorzy kultury oraz znani i lubiani lokalni wykonawcy.
Będzie więc Żwirek i Muchomorek, czyli Mariusz Kaleta i Marek Kurpis. Wystąpi Marzena Korzonek, wiceprezydenci Raciborza i zespół Los Isbos.
Tak, będę występował tradycyjnie w, w zespole przedsiębiorców, który się nazywa Los Isbos. Będzie śpiew, taniec i kabaret. Takie kombo występów z kosmiczną energią. I mamy również jedną ogólnopolską niespodziankę.
A tą niespodzianką są gwiazdy znane z programu The Voice of Poland. Podczas wydarzenia wystąpią Jan Górka i Natalia Tul.
Razem z Jankiem jesteśmy uczestnikami z The Voice of Poland, a oprócz tego jestem przedsiębiorcą z Raciborza. Prowadzę szkołę Raciborską Fabrykę Muzyki, gdzie uczę dzieci śpiewu i gry na pianinie. Będzie to e, śpiewanie oczywiście, troszkę w kosmicznej wersji. <laughs>
O, może coś więcej?
Tyle wystarczy, myślę.
Aby sprawdzić, jaki repertuar przygotowała Natalia i pozostali występujący, zachęcamy do rezerwacji wolnego czasu i miejsca na imprezie. Bilety wciąż są dostępne.
To jest charytatywne show, więc sprzedajemy bilety cegiełki, które później zostaną wykorzystane na potrzeby głównie dzieci, czyli osoby potrzebujące. Bilety są w cenie sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści złotych. Można je nabić, nabyć online poprzez biletynę kropka p l oraz stacjonarnie w, w Raciborskim Centrum Kultury.
Poza występami przygotowano też dodatkowe atrakcje. Dla miłośników Gwiezdnych Wojen kuszącą może być obecność na wydarzeniu grupy Polish Garrison. Co ważne, Gwiazdka Serc to także doskonała okazja do integracji.
Zapraszam wszystkich z okolicy, z Raciborza na tą piękną imprezę Gwiazdka Serc, która odbędzie się trzynastego grudnia w Raciborskim Centrum Kultury.
Gwiazdka serc w, w kosmosie. Będzie dużo dobrej energii, dużo zabawy, fajne atrakcje. Zapraszamy.